Hej, tu Ushi, witam Was serdecznie na moim kanale i dziś chciałabym Was zaprosić na drugą część z serii moich filmów zakupowych. Docelowo planuję dograć jeszcze dwa takie filmy, czy mi zdrowie pozwoli i się uda, to zobaczymy, ale taką mam nadzieję. A dziś chciałabym Wam pokazać moje zakupy ze sklepu Zielone Koty. Nie są może duże objętościowo, ale przeze mnie strasznie wyczekane i moim zdaniem to są naprawdę bardzo fajne rzeczy. Zacznę może tradycyjnie od gratisów. Jeszcze ich nie widziałam. Wyciągnęłam je tylko przed samym włączeniem nagrywania z foliki, żeby już Wam tu nie szeleścić. I co my tutaj mamy? Najpierw takie drobiazgi, taki motylek metalowy. Ja mam naprawdę bardzo mało metali, więc bardzo się cieszę, bo u mnie każdy metal na wagę złota. E, taka mała tekturka od fabryki Weny. Takie uniwersalne dosyć serduszka. Urocze. I w sumie też dosyć uniwersalne takie tagi. Też na pewno mi się przydadzą. Jednostronne są duże, mniejsze, fajne. I jeszcze coś jednego metalowego. Takie serduszko. A nie, czekajcie, to nie są, to nie jest metal. To są wykrojniki. Ale czad. No super, no jeszcze wykrojników to przyznam nigdy nie dostałam w gratisie. Bardzo fajnie, bardzo dziękuję. I nawet naprawdę ładny kształt mają te serduszka. I takiego jeszcze nie mam, więc bardzo się cieszę. <laughs> Dziękuję bardzo. I jeszcze tutaj mamy trzy papiery, takie trzydzieści na piętnaście z elementami do wycinania od Craft O'Clocka. Takie księżniczkowe z jednorożcem dla dziewczynki. Tutaj mamy dinozaury dla chłopaka. Akurat mam jednego takiego, któremu coś planuję zrobić, więc myślę, że naprawdę mi się akurat przydadzą te dinozaury. Zwykle takie obrazki są raczej nie dla mnie, ale tym razem naprawdę <laughs> chyba mi się przydadzą. O, jak fajnie. Tą kolekcję cały czas planuję, cały czas ją mam gdzieś w koszyku i cały czas ją odkładam, odkładam. Ale te zwierzątka tak mi się podobają. Bardzo dziękuję, cieszę się z tego arkusza, bo to jest takie naprawdę jak dla mnie. Super, bardzo się cieszę. I chyba teraz naprawdę już musiała kupić ten arkusz do wycinania, który mam cały czas gdzieś tam zamiar kupić, bo no cudne, na żywo też są te grafiki. Bardzo dziękuję. Świetne gratisy, naprawdę. A już te wykrojniki to naprawdę no zaskoczyły mnie totalnie. Bo czegoś takiego to jeszcze w gratisach <laughs> nigdy nie dostałam. A co kupiłam? Kupiłam, jak widzicie, stemple, na które teraz oczywiście jest szał, odkąd tylko Tim je pokazał. Bardzo mi się też spodobały. Ja może nie pokazuję dużo prac takich vintage, ale właśnie tego typu stemple i tego typu klimaty naprawdę lubię od czasu do czasu. Jest jeszcze taka druga wersja tych stempli, starsza. Tamte właśnie, tamtych planowałam już od dawna zakup i tak czaiłam się, ale nigdzie ich nie było, jakoś tak, no to kiedy indziej, kiedy indziej. One mają więcej e, takich grafik, jakiś tam jest ptaszek, motylek, tego typu rzeczy.
No na razie ich nie kupiłam, kupiłam te, a tamte może następnym razem. A to jest oczywiście taki duży arkusz, ale każde są, każdy stempel jest oddzielny. Mamy tu dużo różnych ciekawych napisów. Moim zdaniem naprawdę fajny zestaw. No, Tim, to wiadomo. To są oczywiście stemple gumowe na piance. E, poza tym kupiłam, jak widzicie, dwa tusze, te najnowsze. Mm, to jest taki mm, koralowy, bym powiedziała. Natomiast ten jest taki morski. Petrol to to nie jest. Zrobiłam oczywiście próbniki. A, tylko oczywiście teraz właśnie zaszło słońce, więc nie będzie dobrze ten kolor widoczny. No, może się jeszcze za chwileczkę pokażę. W każdym bądź razie ten kolor wygląda tak. Zastanawiałam się właśnie, przy, jak Tim go pokazał, czy on nie będzie zbyt podobny do tego tuszu poprzedniego granatowego, bo tak, jak widzicie na filmach czy na zdjęciach, to, to nie jest aż taka duża różnica, ale po wytuszowaniu no, widać zasadniczą różnicę. Ten jest dużo bardziej taki w niebieskości fiolety, ten jest taki troszeczkę z e, e, odrobiną zieleni, bym powiedziała. Różnią się bardzo te kolory, więc cieszę się, że mam teraz obydwa, bo zupełnie inne są. Natomiast co do tego koralowego, zestawiłam go tutaj z tym tuszem Worn Lipstick, ponieważ on jest taki najbliższy, bo te inne są takie, bym powiedziała, bardziej zimne odcienie różu. Ten jest taki też troszkę cieplejszy i tak właśnie się przedstawia ten nowy, a to jest ten Worn Lipstick. Nie mam jeszcze tego tuszu koralowego w nazwie, ale nie planuję go zakupić, więc no nie mam porównania z nimi, niestety. Natomiast no tu widać, jak te kolory właśnie się prezentują ze sobą. Są dosyć podobne, ten jest taki troszkę bardziej różowy i ciemniejszy, więc no nie jest to identyczny kolor, więc cieszę się, że mam i jeden, i drugi. A co poza tuszami i stemplami? Oczywiście, no cóż bym mogła kupić, jak nie wykrojniki. Oczywiście, jak tu Tim tylko pokazał, oj przepraszam za te hałasy, jak Tim tylko pokazał ten zestaw i jeszcze kilka innych w tej całej serii, to moje pierwsze było od razu reakcja, napisanie do Mirelli z Zielonych Kotów, czy będzie, bo ja oczywiście bardzo, bardzo, bardzo pragnę to mieć i niech tylko, tylko sprowadzi, to oczywiście ja poproszę i w ogóle, i w ogóle. No i oczywiście u Mirelli się to pojawiło w Zielonych Kotach i mam nareszcie to, co chciałam. E, tu jest zestaw taki, już wyjęłam to z e, tych folijek, właśnie żeby się tak aż bardzo tutaj nie odbijało światło, żebyście mogli to lepiej zobaczyć. E, tutaj w zestawie mamy Taki większy wykrojnik, który nam robi ten folder. Składamy go na pół. On jest wielkości, już Wam mówię, on jest wielkości mniej więcej jedenaście i pół po złożeniu na niecałe osiem i pół, osiem i trzy mniej więcej. Oprócz tego mamy oczywiście ten cudowny wykrojnik takiego slajdu. Ja już kilka takich slajdów mam, ale ten jest taki fajnie z wytłoczeniami. O, pokażę Wam go, bo go wyjęłam specjalnie. Ma takie wytłoczenia. Oczywiście składa się na pół, więc mam od razu go z pleckami. I to wygląda w ten sposób. Może troszkę jeszcze słabo tutaj wytłoczyłam, ale tu mam jeszcze takie dziurki, w których możemy umieścić jakieś ćwieki. Naprawdę bardzo ładna rzecz. Oprócz tego oczywiście mamy taką jeszcze etykietkę, no i takie różne tutaj napisy. One są każdy o, oddzielnie. Może tego to nie widać. One są oddzielnie, każdy, więc nie ma tak, że wszystkie naraz się wycinają, tak jak tutaj jest pokazane. No i jeszcze luzem takie maleńkie cyfereczki. Co dalej? Dalej kupiłam sobie z tej samej serii alfabet. On nie jest tej wielkości co tutaj, jest o wiele większy, już go Wam pokazuję. O, to są dużo większe o, e, literki i cyferki. One mają, tak jak tu jest napisane, cal, czyli około, około dwóch i pół centymetra. Przy czym to są te większe, a dodatkowo mamy tutaj zestaw mniejszych e, cyferek i e, literek, ponieważ tu możemy zrobić coś takiego. Mamy te większe i mamy te mniejsze, a dodatkowo tu jest dołączony taki wykrojnik, który robi nam takie patyczki, kreseczki. Niestety troszkę mam niesprawne ręce, więc wybaczcie, że to tak kulawo pokazuję, ale on robi takie bardzo fajne, o, podkreślenia. Możemy w ten sposób właśnie używać. Oczywiście nie trzeba z tymi patyczkami używać, ale można. Bardzo to fajnie wygląda. Moim zdaniem na prace męskie ten alfabet jest idealny po prostu. Bardzo mi się podoba. I cieszę się, że taki powstał, bo już czegoś podobnego od dłuższego czasu szukałam.
I trzecią, e, trzeci zestaw z tej serii, e, który mi się bardzo spodobał, to taki zestaw etykietek. Można powiedzieć, że w sumie co to takiego? Zwykłe kółka, kilka takich ozdobniejszych, może trochę prostokątów, ale one nie są takie do końca typowe, ponieważ tutaj mamy takie dodatkowe jakby mm, wytłoczenia, tylko to nie są wytłoczenia, bo one są podniesione. W tych wszystkich wykrojnikach każdy ma takie coś i dzięki nim, jeżeli wycinamy, to możemy uzyskać właśnie taki efekt, że te e, wszystkie te ozdoby, ozdoby są wtłoczone. Możemy je wcześniej wytuszować, dzięki temu będą właśnie takie kolorowe, dokładnie tak jak na tym obrazku. No niestety zrobić tego już, żeby Wam pokazać przykład, nie zrobiłam, nie byłam w stanie, bo już za bardzo e, zmęczyły mi się niestety ręce. Tak nie za dobrze z nimi jest niestety obecnie, ale no tutaj dobrze widać, jak to właśnie wygląda, że to są takie po prostu wtłoczone, y, ozdobne, dodatkowe te takie ramki, które możemy dowolnym kolorem sobie wcześniej wytuszować. Przepuszczamy przez maszynkę normalnie, tak jak zwykle wycinamy i zostaje nam piękna taka obwódka. Bardzo mi się spodobało to. A w dodatku się zastanawiam, czy to nie nadałoby się też do y, złoceń. To jeszcze muszę przetestować, zobaczę. Będę pokazywać Wam, jeśli, jeśli faktycznie się uda. I jeszcze kupiłam dwie inne rzeczy, już nie od Tima wyjątkowo. To jest taki zestaw trzech y, masek od Pink Fresh Studio. E, bardzo mi się podobały, już tak też się na od dłuższego czasu na nie czaiłam. No i wreszcie jak y, już tam robiłam zamówienie, poprosiłam Mirella, czy mogłaby mi to sprowadzić. Oczywiście mi jak najbardziej pomogła w tym, jak widzicie. A co możemy dzięki tym szablonom uzyskać? Coś takiego. Takie piękne właśnie, e, no, nie wiem jak to powiedzieć. No taki kształt. E, tylko właśnie możemy tak fajnie sobie podzielić dodatkowo te, te trójkąty. To są trzy warstwy, można używać ich w dowolnej konfiguracji. Można jednej, można dwóch, można trzech. Bardzo mi się ten wykrojnik podoba. Tfu, przepraszam, maska. A tu mam coś, co ani wykrojnikiem, ani maską, ani niczym takim nie jest. To są mm, Nie wiem, jaka jest tego polska nazwa. Zasadniczo wykrojniki, ale do złoceń. Nimi nie wycinamy. Mimo że to są też metalowe, można by powiedzieć, że to jest do wycinania, ale nie. To służy do złoceń, do specjalnej maszynki do złoceń, nie do laminatora. I nie możemy tego używać razem z foliami takimi, jak złocimy właśnie do laminatora, tylko do folii do hot stampingu. I e, używając właśnie takich tych wykrojników, powiedzmy, do złoceń, e, czy też, no nie wiem, jak to nazwać inaczej, może mi podpowiedzieć jakąś nazwę po polsku, e, bo mi teraz zupełnie z głowy uciekła. E, możemy właśnie wyzłocić taką ramkę, takie kropeczki, no i kilka różnych napisów. Mi właśnie bo głównie chodziło o tą ramkę i te kropeczki. Ja już sobie powoli kolekcjonuję właśnie te wykrojniki takie do złoceń, bo bardzo mi się podoba ten efekt. A w najbliższym czasie też planuję jeszcze coś tam sobie z tej serii dokupić. To są wykrojniki zaprojektowane przez Janę Smakula, którą pewnie dobrze znacie. No i bardzo mi się podoba ta złota rameczka. A można oczywiście to samo uzyskać po prostu wycinając dwa prostokąty, jeden z złotego papieru, jeden z wierzchni z białego, czy tam dowolnym innym kolorze. Ale zależało mi właśnie na takiej ramce, która będzie nie kolejną warstwą, a po prostu właśnie wyzłoceniem. Tak samo można zresztą tym wykrojnikiem wytłoczyć. Nie trzeba używać samego tej folii do złoceń, można samo, samo tłoczenie zrobić, dokładnie tak jak w tych, w tych wykrojnikach. No tylko tutaj nie wytniemy, tu będzie samo tłoczenie. I to są już wszystkie moje zakupy z Zielonych Kotów. Mam nadzieję, że podobały Wam się. No ja jestem strasznie nimi zachwycona. I te stemple, i te wykrojniki. Te tusze też mi się bardzo podobają. No te rzeczy też. No i jeszcze ten gratis przeuroczy. A więc no, jestem bardzo, bardzo zadowolona. Bardzo przyjemnie mi się rozpakowywało tą paczkę. I mam nadzieję, że niedługo pokażę Wam pozostałe moje zakupy, a przede wszystkim, że pokażę Wam jakieś prace z użyciem tych produktów. Do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się, cześć!